Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia i dziś jest ostatni dzień pobytu tutaj w Dubaju mojego chłopaka. Postanowiliśmy, że ten ostatni dzień spędzimy sobie na spokojnie i właśnie wybieramy się tutaj na basen. I tutaj już przygotowany mój strój, niech Was nie zmyli, ponieważ wcale nie idę dzisiaj do pracy, a mimo to wskakuję dzisiaj w niego zaraz po basenie. Również mamy w planach pójść sobie tutaj do takiej lokalnej kawiarni, ponieważ te kawy wyglądają bardzo ładnie. Właśnie moje koleżanki tam już kilka razy były i polecają to miejsce, a że jest ono bliziutko mojego miejsca zamieszkania, to czemu by się tam nie wybrać? Również chcemy sobie pójść jeszcze tutaj do sklepu, żeby przygotować sobie coś pysznego na kolację, ponieważ chcemy mieć domowe jedzenie, zapalić sobie świeczki i te ostatnie chwile spędzić oglądając jakieś filmy. Więc serdecznie zapraszam Was do spędzenia tego dnia razem z nami i miłego oglądania. Jaki relaks, tam u góry ja mieszkam, a tutaj mam basen. Ja sobie leżę, chilluję i tam mam moje sklepy. No, dziś mamy 40 stopni na dworze, dlatego chwilę sobie tutaj posiedzimy. Ja mam w ogóle ochotę na jakąś miskę owoców, więc pewnie jak wrócimy do domu, coś sobie zjemy. No i wskakuję w mój mundur, ponieważ odkryłam, że mój chłopak robi naprawdę bardzo fajne zdjęcia. W ogóle pomaga mi edytować moje vlogi, więc troszeczkę mi poprzeczkę podnosi, ponieważ jak już stąd pojedzie, to ja będę musiała edytować. I ze zdjęciami chcę go trochę wykorzystać, żeby porobił mi właśnie zdjęcia w moim stroju pracowniczym. Teraz czas na chwilę jacuzzi na sam koniec i zaraz lecimy dalej.
Area that they have this, you know.
My już jesteśmy po opalaniu, wróciliśmy, pokroiłam owoce, to dołączyła jeszcze do nas jedna z moich współlokatorek, ponieważ druga jest w ogóle w innym kraju.
A tu sobie chwilę pogadaliśmy, zjedliśmy te owoce, a teraz już sobie chillujemy w pokoju, mamy słodycze, ciastka, różne tutaj rzeczy. Oglądamy sobie jakieś filmy i czekam teraz do zachodu słońca. Wtedy się wyszykuję, przebiorę w mój mundur, ponieważ idziemy na sesję zdjęciową, a później właśnie mamy w planach przejście do kawiarenki. Dobra, słuchajcie, ja już się przygotowałam. Mimo że w ogóle nie idę do pracy, to jest tylko właśnie cały outfit i makijaż do zdjęć. Znalazłam energię, żeby się wyszykować i właśnie za chwilkę będzie zachód słońca i my wychodzimy na zewnątrz, żeby zrobić zdjęcia. Słuchajcie, my wyszliśmy. Kurczę, nie udało nam się złapać, to słońce jakoś tak szybko zaszło. No ale mamy jakieś foteczki. I ja Was z tego miejsca serdecznie chciałam zaprosić na mojego Instagrama, żebyście zobaczyli efekty naszej dzisiejszej sesji zdjęciowej. Sesyjka zdjęciowa udana. Ja się już przebrałam i idziemy sobie do kawiarenki na kawkę. No, ja właśnie idę na tą kawę i nie mogę dojść. Właśnie spotkałam jedną moją koleżankę, która właśnie czekała na busa, ponieważ ma lot do Bangkoku, więc chwilę żeśmy sobie porozmawiały, ale już teraz prosto lecimy do naszego miejsca docelowego. Fajnie spacerkiem dotarliśmy sobie na miejsce. Idziemy już zamawiać nasze napoje.
Tak się cieszę, że tutaj dotarliśmy w końcu. Pan mi tak ładnie doniósł na tacy te dwie kawy. I tym razem, o dziwo, moja wygląda lepiej, ponieważ właśnie, powiedzcie, która waszym zdaniem wygląda lepiej. Dobra, najpierw spróbuję kawę mojego chłopaka. Ojej, no jaka pyszna. Znowu taka słodziutka, ale przepyszna. Żałuję, że tego miejsca wcześniej nie odkryłam, ale lepiej późno niż wcale. A teraz spróbuję tej mojej. Pyszna, obydwie przepyszne, ale znowu powiedziałabym, że mojego chłopaka jest lepsza, ale pewnie on będzie wolał moją, no zobaczymy. Udało mi się tym razem, jednak jemu bardziej smakuje ta moja, a ja dostałam tej, która mi smakuje bardziej. Dajcie mi znać koniecznie, czy ktoś z Was też jest takim wieczornym kawoszem, tak jak my. Dla nas tak naprawdę nie ma znaczenia, <clears throat> pora nie ma znaczenia. My kawę oraz energetyki możemy pić po prostu o każdej porze dnia, czy to na śniadanie, czy to po południu, czy to wieczorem, czy to w środku nocy. Nie ma to dla nas największego znaczenia. Generalnie kawka była bardzo dobra i wiecie co? Te, które ja kupiłam w RPA, co Wam pokazywałam, że będę je próbowała i w ogóle, powiem Wam, no nie są warte uwagi. Są okej. Nie posmakowałam, jeszcze chyba tylko mi została ta orzechowa do posmakowania. A tak, no jednak ta biała czekolada była najlepsza. Natomiast ogólnie te kawy, nie, ja już bym ich więcej nie kupiła. Może tę białą czekoladę, wiecie, tak żeby sobie czasami wypić, ale Bez porównania te tutaj kawy, na których my byliśmy, te z ekspresów, te takie prawdziwe, po prostu bez porównania. Te moje jak takie siki. Bardzo fajnie, bo do tej kawiarenki mamy bliziutko. Natomiast powiem Wam, że jednak ta kawa, ta Arabic z tym procentem, te w których byliśmy wcześniej, ta Spanish Latte, to jest najlepsza kawa. Tutaj w ogóle też jest taka fajna miejscówka, chłodno w środku, w ogóle super barista był, bardzo miły, pozwolił nam nagrywać, jak właśnie on robi tę kawę. Wiecie, stoliki dostępne, wygodne fotele, gniazdka, więc mogłabym sobie tam usiąść, zamówić kawkę, zamówić jakiegoś croissanta bądź ciasteczko i montować w tym miejscu filmiki dla Was. I w ogóle mają taką fajną opcję, że można wykupić taką miesięczną subskrypcję u nich i tam zobaczyłam taki baner, było napisane 199 dirhamów, od 199 dirhamów miesięcznie dostajecie jakby kawę na miesiąc. Wydaje mi się, że to jest jedna kawa dziennie i prawdopodobnie, że tam było napisane od, to pewnie jakaś mała albo jakaś tam, nie wiem, no nie wiem, od 199 taką subskrypcję można sobie wykupić. Ale nie, to jednak nie jest dla mnie. No kawa mi bardzo smakowała. Też jak ja bym miała taką subskrypcję, to pewnie bym siebie zmuszała, żeby tam chodzić, żeby tylko, wiecie, wykorzystać te pieniądze. A poza tym ja mało co tutaj jestem. Ja zaraz wylatuję do mojej Ameryczki. Ja sobie w Ameryczce moje kawy wypiję. Ale niemniej bardzo fajna miejscówka. A teraz zmierzamy tam w kierunku Lulu, ponieważ idziemy po zakupy i zrobimy sobie coś pysznego do jedzenia. Dobra, my jesteśmy w Lulu i zobaczcie, jaką fajną granolę znalazłam z białą czekoladą i pistacją. Biorę koniecznie na próbę. My mamy w planie zrobienie spaghetti i właśnie jestem w dziale z sosami i znalazłam ketchup z mojej ulubionej firmy, ale niestety ten jest jakiś z chili. Ja nie lubię chili. Can go from this side maybe.
Please wait for the assistance.
Do you have a customer card?
A, jeszcze jedna rzecz. No, prawie bym zapomniała o moim napoju. My właśnie zasiadamy do jedzenia. Włączymy sobie zaraz tutaj jakiś film na laptopie. I dajcie mi proszę koniecznie znać w sekcji komentarzy, który właśnie z vlogów tutaj wspólnych podobał Wam się najbardziej. My tymczasem zajadamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.